Laudetur Jezus Chrystus. Na wstępie chciałbym pokazać, bo wielu z Państwa mogło to umknąć, jakie wydarzenie miało miejsce w październiku zeszłego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Argentynie. Otóż gubernator Gerardo Zamora wraz z burmistrzem stolicy prowincji Santiago del Estero otworzyli ekumeniczne miejsce dialogu międzyreligijnego. Składa się ono z pięciu budynków: kościoła katolickiego, kaplicy protestanckiej, świątyni buddyjskiej, synagogi i meczetu. A wszystko to zbudowane jest w symbolicznym, braterskim uścisku wokół amfiteatru Pachamamy, przed którym stoi obelisk braterstwa ludzi. Parque del Encuentro, który rozciąga się na ponad dwa i pół hektara i zajmuje teren starego miejskiego zoo, ma na celu zaszczepienie dzieciom i młodzieży zalet dialogu międzyreligijnego, ale będzie też otwarty dla osób w każdym wieku. W kościele katolickim na suficie będą wyświetlane obrazy fresków z kaplicy Sykstyńskiej autorstwa Michała Anioła, ukazujące tym samym ścisłe związki łączące tę inicjatywę z Watykanem i papieżem Franciszkiem. Rzeczywiście, według argentyńskiego dziennikarza Lucasa Scherera, Bergoglio zjednoczył wszystkie religie i jest rozpoznawany wśród przywódców religijnych jako starszy brat w dialogu międzyreligijnym, który promował go jeszcze przed wyborem na papieża. Według tego dziennikarza park ten reprezentuje po-, południowoamerykański kult Pachamamy i wyraz płodności Matki Ziemi. Ponadto zrównuje świętą wiarę katolicką z fałszywymi religiami. A co zrobił Franciszek? Otóż wystosował własnoręcznie napisany list do organizatorów tego bałwochwalstwa i cóż w nim pisze? Wiadomość o tym przedsięwzięciu mnie ucieszyła. To, że pośród tylu nieporozumień wspólnota ma odwagę zrobić coś takiego, zakłada odwagę, a przede wszystkim chęć wspólnego kroczenia. Ci, którzy robią małe kroki w kierunku spotkania, są architektami pokoju i harmonii, przeciwdziałającymi trzeciej wojnie światowej, która ewoluuje stopniowo. I podsumował: gratuluję wam tego przedsięwzięcia, modlę się za was wszystkich, aby każdy z was był świadkiem spotkań. Proszę, zrób to dla mnie, niech cię Bóg błogosławi.
Możemy jedynie zaprosić Franciszka do zapoznania się z encykliką jego poprzednika Piusa jedenastego Mortalium Animos, w której ówczesny papież stwierdza: Jasną rzeczą więc jest, czcigodni bracia, dlaczego Stolica Apostolska swym wiernym nigdy nie pozwalała, by brali udział w zjazdach niekatolickich. Pracy nad jednością chrześcijan nie wolno popierać inaczej, jak tylko działaniem w tym duchu, by odszczepieńcy powrócili na łono jedynego prawdziwego Kościoła Chrystusowego, od którego kiedyś niestety odpadli. A tymczasem masoni i globaliści już świętują swój triumf, wystawiając rzeźby apokaliptycznych bestii w Rockefeller Center w Nowym Jorku.
Cita en ese lugar para maravillarse con las creaciones oaxaqueñas, al tiempo de agradecer las gestiones en favor del pueblo de Muertos at Rockefeller Center, promovido por el Consulado General de México en Nueva York a través de su Instituto Cultural. También participó en el evento María Fernanda Garrido, cónsul de Asuntos Económicos. Para el Piñero Periodismo y Debate, Carolina Mejía.
No
Yeah. Have you seen the movie Closer?